Witam serdecznie na moich wyprzedażach garażowych oraz <laughs> gadżetów czterdziestolatka. Eee, tym razem chcę Wam zaoferować kamerę marki Sony. Model dokładnie H D R P J dziesięć E. Kupiłem ją jakieś chyba coś ponad cztery lata, cztery lata temu. Używana była przez tak mniej więcej dwa lata, a później już zdecydowanie mniej, dlatego że kupiłem już Lumixa. Tam chodziło po prostu, żeby robiła lepsze zdjęcia. Przy okazji mieć takie dwa w jednym, dlatego kupiłem Lumixa, bo on robi lepsze zdjęcia, też przyzwoicie nagrywa. Yy, Kamera w stu procentach sprawna, w bardzo dobrym stanie. Praktycznie no, ciężko się jest do, do czegokolwiek tu przyczepić. Yy, To, co najważniejsze, widać, widać. Cała optyka jest w perfekcyjnym stanie, zero jakiejkolwiek ryski, nic, to kompletnie nic. Wyświetlacz jest również w perfekcyjnym stanie. Jest oczywiście cały dotykowy. O, może to zaprezentuję. Jest cały dotykowy. Możemy sobie przechodzić różne tryby, wybierać. Całe menu jest po polsku, więc możemy sobie to wszystko elegancko wybierać, nie ma żadnego problemu. Wszystko jest czytelne, bardzo płynnie chodzi, można ustawić sobie między innymi jakość obrazu, czy można robić tą kamerą zdjęcia, można oczywiście filmy, te filmy można robić w dwóch jakościach, można tutaj robić również slow motion, nagrywać. Bardzo fajny efekt też zresztą, ciekawie to wychodzi. Zdarzyło mi się chyba raz czy dwa razy nawet to użyć i fajnie, fajnie, fajnie wyszło. Do filmu mojej córki nawet to używaliśmy na, na zakończenie roku szkolnego. Także super rzecz. Yy, co tu jeszcze powiedzieć? Może tak, może troszeczkę najpierw trochę więcej o samej kamerze. Wyświetlacz jest, yy, ma trzy cale, czyli tam jest chyba siedem i pół centymetra, o ile dobrze pamiętam. Yy, dokładnie tak, siedem i pół centymetra. Nagrywa filmy Full H D <clears throat> w dwudziestu pięciu klatkach, czy tam w, w N T S C to w trzydziestu klatkach yy, można ustawić. Yy, Ma bardzo dobry, yy, Jezu, zapomniałem jak się nazywa, czekaj, yy, sensor. Yy, to, co właśnie jest odpowiedzialne za nagrywanie yy, przed soczewką. Ma Exmor S, Bionix.
Yy, wbudowane ma szesnaście gigabajtów ramu, a oprócz tego, i one jest wbudowane wewnętrznie, a oprócz tego można do kamery, tak jak to jest pokazane, tylko nie chcę wyciągać, bo by się zresetowało, można dołożyć kartę zewnętrzną S D. To jest super sprawą, bo mamy zawsze wbudowaną yy, <laughs> pamięć, więc jej nigdy nie zapomnimy włożyć, co się mega, mega często poniekąd zdarza. Także jak się wydaje, że nie, to jednak się takie rzeczy wydarzają, a wtedy jest masakra, a tu zawsze jest coś wbudowane, także możemy nagrywać, yy, jesteśmy gotowi do nagrywania w każdej chwili, ale to się motam. Ale się bardzo spieszę, bo <laughs> spieszę się na parapetówkę do mojej kuzynki. Yy, co tu jeszcze? Oczywiście bliżej dalej, przycisk do y, robienia zdjęć. Zdjęcia nawet można wykonywać w trakcie nagrywania. Jezus, przepraszam, nie wiem czy widać. O, teraz tutaj, to jest zdjęć do, yy, guzik do przyciskania, w którym wywołujemy zdjęcia. Boże, ale mm, głupoty gadam. Yy, to jest do przełączania między, pokażę o bardziej tak, że możemy przełączyć właśnie do, robimy zdjęcia. Teraz jest przełączone właśnie na zrobienie zdjęć i możemy robić trzaska zdjęcia. O, proszę bardzo. Albo przełączamy z powrotem na tryb, na tryb yy, do filmowania i może nag-, nag-, możemy nagrywać. Ja troszeczkę nagram, żeby wam później wkleić troszeczkę, jaką ona ma jakość, a jakość ma naprawdę bardzo dobrą. Ja z tej kamery byłem mega zadowolony. Bardzo długo szukałem jakiegoś fajnego, ciekawego modelu, żeby móc coś yy, po prostu sensownego tu wybrać, bo tego zawsze jest dużo, a niestety nie wszystkie są naprawdę warte w ogóle jakiejkolwiek uwagi. Przedtem nie ukrywam, miałem kamerę innego typu, to chyba J V C. Masakra. Po prostu stabilizacja działa, działa do kitu, także no nie polecam. Nie pamiętam tego numeru, bo bym go z miłą chęcią wam po prostu naprawdę odradził. Yy, Co tu jeszcze ma? Tak, czterdzieści, wspomogę się, czterdziestodwukrotny ma zoom, z tego, że jest tak, trzydziestokrotny to jest optyczny, czyli taki naprawdę, że po przybliżeniu trzydzieści razy jest bardzo dobra jakość i ona jest stabilizowana. czterdzieści dwa razy to po prostu da się, ale on po prostu powyżej trzydziestu razy przybliżeniu po prostu już używa tak zwany cyfrowy, on po prostu już jest słabszy wtedy jakości, ale te trzydzieści to robi naprawdę petardę i jest, jest bardzo fajny, bo jest stabilizowany, więc te wszystkie, nawet po przybliżeniu, troszeczkę nawet, no, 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 coś zrobimy tu bliżej, pyk, to ten nawet jak teraz trzymam, widzicie kamerę w rękach, o, tu pokażę, trzymają, trzymam kamerę w rękach, to ten nie jest, nie trzęsie się yy, ten obraz, bo jest po prostu stabilizowany właśnie optycznie i jedynie ta wersja właśnie optyczna jest po prostu, robi tę całą robotę, bo No to jest wszystko. No ładnie, pięknie łapie ostrość. Lubiłem sobie tak, chciałem sobie trochę przypomnieć, bo jej dosyć długo już nie używałem. Przypomnieć, jak to <laughs> ją się obsługiwało i w ogóle, ale to wam powiem, że jest po prostu miodzio. Naprawdę bardzo, bardzo fajna kamera za teraz na ogłoszenie już bardzo przyzwoite pieniądze. Ja za samą kamerę dałem ponad trzy tysiące, a jeszcze do tego później dokupiłem taki zestaw, który wam za chwilę pokażę, zaprezentuję, bo chciałem po prostu sobie dokupić do niego fajne etui plus drugą baterię. I zaraz przejdziemy, żeby jeszcze pokazać tamto, ale jeszcze pokażę wam, co to jest w zestawie. Teraz tak, szybciutko pokażę, jak ona wygląda właśnie z boku. O, będzie widać. Teraz tak, tu mamy właśnie włączanie, włączanie kamery. Oczywiście ona się włącza automatycznie, gdy odchylimy ekranik. Jest do play, na przykład do odtwarzania, co mamy nagrane. Projektor, to jest za chwilę fajna nowość, o której powiem już chyba nawet teraz, bo o co chodzi? Ta kamerka tutaj właśnie w tym oto miejscu ma wbudowany projektor, czyli możemy dodatkowo z tej kamery wyświetlić wszystko, co mamy nagrane na tej kamerze, na przykład na ścianie, na jakimś właśnie, czy tam ekranie, kartce, czykolwiek. I to jest super, super rzecz, bo między innymi dlatego też wybierałem ten model, bo jest bardzo podobny model jak ten, ale jest bez tej kamery, jest bez tego projektora, a to mi się wydało takie ciekawe. Wiadomo, że to nie jest ta jakość wyświetlania obrazu jak na telewizorze, ale jest super sprawa, gdy na przykład jesteśmy na imprezie, chcesz coś od razu pokazać, jak to było na przykład wydarzenie, nie wiem, strzelam, na jakichś urodzinach i chcesz od razu pokazać, jak to było, a zobacz, jak coś tam Zenek zrobił, coś tam śmiesznego, nie? I pyk, rzucasz na ścianę, wszyscy oglądają, każdy wie, wow, ale super, kurczę, ale projektor. I naprawdę on daje radę. Yy, zaraz pokażę zresztą, jak to wygląda. Teraz szybciutko pokażę jeszcze raz. Tu mamy, teraz tak, na słuchawki, wejście na mikrofon, super, super sprawa, dlatego, że możemy do tego, yy, też mi na tym zależało, dlatego też między innymi wybrałem ten model, żeby można było podłączyć zewnętrzne mikrofony krawatowe, bądź jakieś tam inne typy zewnętrzne mikrofony, dlatego że wtedy nie łapie szumu z ulicy, bo ta kamera nagrywa dźwięk w pięć jeden. I to jest super, tylko że po prostu wtedy ona y, kierunkowo, yy, znaczy, znaczy łapie ok, tylko że zbiera też dźwięki dookoła po prostu, a jak coś na przykład, jak chcę tylko monologi swoje na przykład nagrywać, a niekoniecznie coś, co się dzieje na zewnątrz, to po prostu super, że mam właśnie wejście na, na zewnętrzny mikrofon. Jest wejście H D M I, tego kabelka nie ma w komplecie, trzeba sobie dokupić, ja go akurat nie dokupywałem, dlatego że ja i tak zrzucałem, zrzucałem za każdym razem obraz po prostu na komputer, bądź bezpośrednio podłączałem pod telewizor, ale właśnie innym wejściem. Kabelek U S B, który jest w komplecie i w tym można właśnie zrzucać wszystkie dane, filmy, które mieliśmy nagrane na kamerze na zewnętrzną, a jeszcze oprócz tego, i to już zamykamy, Tada! Super, super sprawa. Naprawdę <laughs> połowę roboty jest z tym kabelkiem, dlatego że nie trzeba tak, żadnych, nawet nie trzeba tej karty wyciągać, żeby zgrać z niej zdjęcia na przykład, bądź filmy. Podłączamy sobie to pod kamerkę, cyk, Jezu, przepraszam, pod laptopa, pod komputer i od razu wrzucamy sobie wszystkie materiały. Oczywiście tym kabelkiem można zrzucać. Oczywiście można sobie zrzucać tym kabelkiem. Można zrzucać sobie też wyciągając kartę i wkładając do, do komputera bezpośrednio pod jakiegoś tam czytnika kart. E, oczywiście też z tego co pamiętam, e, można zrzucić sobie dane z, z kamery na kartę, zgrać też można tą metodą, też ułatwia życie. Mm, boczek. Zamknę kamerę, teraz się o, właśnie ładnie piknie. Tutaj mamy podłączenie zewnętrznego zasilania, czyli właśnie tego tutaj, dokładnie to, które właśnie wkładam sobie. Cyk. I o co chodzi z tym? Dlatego, że tak, w ten sposób ładujemy baterię. A dwa, jak mamy podłączone to zewnętrzne zasilanie, nie musimy używać w tym momencie yy, mocy baterii po prostu, tylko że ono po prostu zasila bezpośrednio kamery i możemy nagrywać nawet cokolwiek, nie wiem, czy występ czyjś, czy, czy yy, na przykład, no nie wiem, yy, jakąś prezentację, coś w tym stylu, na parę godzin i nie, nie patrzymy w ogóle wtedy na baterię. To jest super sprawa. Yy, tu mamy też poniżej jest wejście pod y, przejściu na cincze, na dźwięk, na wideo. Oprócz tego wtedy macie tą przejściówkę właśnie dodaną y, na euro. Ja tego akurat bardzo często używałem, dlatego że H D M I to aż się tak wydaje, ale jeszcze nie wszyscy mają. Chociaż może już teraz tak, ale wtedy to większość nie miała. <laughs> Jeszcze cztery lata temu jak to kupowałem. I jest oczywiście mi pilot. No pilot był mega sporadycznie akurat używany, także praktycznie zero jakichkolwiek oznak używania. No praktycznie nówka, funfel po prostu nieśmigany. Ale bardzo, bardzo praktyczny, na przykład gdy, gdy chcesz na, na przykład nagrywać siebie samego, co ta kamera na przykład napra-, naprawdę umożliwia, to po prostu pyk, robimy sobie, że ma nagrywać, start, stop, bliżej, dalej, ma oddalić, przybliżyć. Yy, tak samo można używać tego pilota do właśnie, gdy chcesz sobie coś wyświetlać przez, na, na ten projektor, nie? Instrukcje wszystkie są, menu oczywiście jest tutaj w języku polskim, więc praktycznie instrukcja jest prawie że zbędna. Ale gdyby jednak coś, to nie ma najmniejszego problemu. Co tu jeszcze o czymś zapomniałem, czy nie zapomniałem? Chyba nie. Oczywiście ja filmy wrzucam sobie, jak robiłem w Pinnacle System, bądź yy, w, od niedawna Final Cutie, ale to jest na pod Maca, bo to właśnie iMovie to też jest na Maca. Yy, pokażę teraz, co to jeszcze, co później dokupiłem, to etui właśnie i baterię. Ok. Albo wiecie co? Ja jeszcze najpierw wam pokażę, jak działa ten projektor. Tylko wezmę sobie białą kartkę, ok? Żeby, oj, troszkę tu przesunę na boczek. Chodźcie tutaj.
Teraz tak. Żeby wywołać projektor, wciskamy sobie o ten oto guziczek, pyk. I, i wam tutaj jest komunikat, nie jest po polsku, że yy, mamy kliknąć właśnie uruchom, wtedy właśnie się wszystko uruchomi. No o, już jest. Ja sobie to skieruję tak, żebyście, bo będzie mi wygodniej. Znaczy oczywiście jest jakość na tym jest lepsza. Yy, jak jest ciemno, bo teraz mam, nie wiem, czy uda mi się tu zgasić, kurczę, żeby trochę wam ściemnić. No jest trochę lepiej. Ale wierzcie mi słowo, tu, tutaj jest suwaczek od tego, żeby ustawić ostrość. Nie wiem, czy widać. Jezu, muszę ustawić, bo widzę, że słabo łapie kamera. Pyk. Czy teraz będzie trochę lepiej? Coś tam lepiej widać? No słabo, szkoda, ale uwierzcie mi, błagam was, że to widać bardzo dobrze. Musiałbym jeszcze iść wyłączyć. A dobra, idę wyłączę światła. Sekunda. Wow. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. O, i teraz widać. Yy... I tutaj, tylko teraz no, nie widać w ogóle. <laughs> Ja nie widzę, co robię. Yy, no to tak działa właśnie ten projektor. Oczywiście im go bardziej oddalimy, tym będzie obraz większy. Już widzę, że trochę tam ma takie delikatne, to akurat... Yy, nie, nie, jak się to już ustawi, to nie bardzo. O dobra, jest w porządku wszystko. O, dobra, już jestem. Tak jak widać, bardzo ładnie. Tyk, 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 tyk. Jak oddalamy do tyłu, to już wszystko robi się oczywiście większe. No jest bardzo fajnie to wygląda. Więc można to używać. I puścimy sobie film, tylko że ja muszę... Ok, zrobimy, że chcemy... Mm, ok. I w, w, zrobimy jakiś sobie film tutaj. Otworzymy. O, tutaj mam.